Za wspólne oglądanie filmu dziękuję producent telewizorów plazmowych Wiera.
Panasonic.
О, прекрасная Брунгильда, будь моей женой!
Orbit White. Olśniewający uśmiech to znany od wieków sposób na dotarcie do celu.
О, прекрасная Брунгильда, будь моей женой!
Orbit White pomaga zachować naturalnie białe zęby.
W pierwszy weekend nowego roku otworzą się przed tobą drzwi do krainy baśni, marzeń i fantazji.
To niemożliwe.
Opowieści z Narni w kinach od 6 stycznia.
Tato, królewna prosi do tańca.
Ból głowy potrafi dokuczyć. Najgorszy jest jednak zawód na twarzy naszej córki. Dlatego zawsze mam pod ręką APAP. To skuteczny lek, któremu można zaufać i bezpieczny nawet przy kłopotach z wrzodami. Popatrz.
Czy można panią prosić?
APAP. I po bólu.
APAP i APAP Noc znajdziesz też w większych, bardziej ekonomicznych opakowaniach. Oszczędzasz do 30%. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Gdy miał 7 lat, myślał, że pomidor to gra towarzyska. 10 lat później dowiedział się, że to warzywo z Ameryki Środkowej. Na studiach odkrył, że celnie rzucony ma siłę większą od słów. W wieku 30 lat był pewien, że o pomidorowej wie już wszystko. Przed chwilą odkrył, że się mylił.
Hiszpańska pomidorowa Knorr. Tak znana, tak inna.
Aniołowie z wysokości gloria śpiewają, pastuszkowie od drzemania oczka wycierają. Tujlam, tujlam, tylili, tylili, tujlam.
W pierwszy dzień świąt dwójka postanowiła zaprosić Państwa do różnych polskich domów, w których na pewno są podobieństwa, ale też i różnice, bo przecież jak Polska długa i szeroka, różni nas obyczaj i tradycja, ale wiele jest wspólnego. Bardzo serdecznie przedstawiam rodzinę Szołtysków, która przyjechała ze Śląska, Marka, Małgosię oraz dzieci Marcina i Paulinę. Jest z nami także Małgorzata Kiereś, etnograf z Istebnej, Dyrektor w Muzeum Ziemi Beskidzkiej w Wiśle.
Bardzo też miło mi.
Witōmy.
Jak świętujecie na Śląsku? Czym wyróżniają się te śląskie święta?
Trzeba by powiedzieć tak, nojprzōd. Ślōnzŏk nigdy niy czekŏ we Wilijõ, czyli w Wigilię, na prezynty ôd Mikołaja. Jak taki Ślōnzŏk słyszy, że kańś łazi świynty Mikołaj, to mŏ go pierōn szczelić na miejscu, bo na Ślōnsku prezynty we Wilijõ nosi Dzieciōntko, Pōnbōczek, co sie niydŏwno, bo to Wilijŏ, urodziōł, no kańś tam w Betlejem. Przeca świynta to je pamiōntka tego, że sie tyn Pōnbōczek narodziōł.
A u nas chodzi aniołek, trzeba mu ôdewrzeć ôkiynko. Ôdewrze sie ôkiynko, wleci, a żŏdyn niy wiy, kiedy wlecioł, co przyniōs, ale w zasobie leksykalnym takigo słowa ani na Ślōnsku, ani u gōrali niy ma prezent. Powiadali, że to je podarek, lebo dar, ale taki słowo prezent to isto jyny we Warszawie majōm.
No ja, to ftoś tak gŏdŏ czasami prezent, żeby wszyscy wiedzieli we telewizji, co to chodzi i ô co chodzi.
Nasze stoły na Mazowszu są zupełnie inne. To nie jest kompot z suszu, tylko jak to się nazywa?
To jest moczka, którą Przygotowujemy na Śląsku z suszonych owoców.
Co to jest moczka?
Tutaj zademonstrowaliśmy właśnie suszone jabłka, suszone śliwki i suszone gruszki. I ja to danie zaczynam gotować już dzień przed Wigilią, a nawet 2 dni czasami przed Wigilią, dlatego że tyle wymaga przygotowań, ponieważ owoce muszą się moczyć przez całą noc, a następnie przez kilka godzin muszą być gotowane.
Ale to, co wy powiadŏcie na to, że moczka, to u nas na to powiadajōm bryja.
Ale u nas tyż niykerzy gŏdajōm bryja.
A to iny kapkym je inaczyj, że wy to mŏcie bardzij słodki, a u nas to jednako je kapeczkym posolōne.
także Aha, no ja. No
i jak je takŏ rzecz, że na przykład młodŏ baba wychodzi za mōnż, to sie wdycki teściowŏ jōm chce sprawdzić i pytŏ sie, a bryjym sie soli? A jak niy wiy, że sie soli, to znaczy, że sie niy godzi.
No tōż mōmy ta bryja, czy tyż moczka, ale ku tymu, bo to je słodkie, ku tymu mōmy makōwki.
Niy, u nas takich rygołōw niy ma.
U was niy ma, a u nas sōm. W ślōnskij tradycyji je, ale u niykerych już po leku to wyleciało, uciekło. Były takie zupy ze siemiyniŏ konopnego. Beztōż niykerzy gŏdali na to knopiotka, bo to z konopnego siemiyniŏ, a niykerzy, że to siemieniotka, bo tego siemiyniŏ, czyli nasienia. Ale moja babcia już to przestała warzyć, bo to nikōmu niy smakowało. A u was to jedzōm?
U nas takigo niy ma, ale pan ôpowiedzioł ô zupie, kerŏ je naprŏwdã nojstarszŏ. To niy jyny u was była, była aj na Kurpiach, była aj u Kaszubōw. Właśnie takŏ zupa, ô kerej pan ôpowiadŏ. To było strasznie dŏwno tymu, ale tego już prawie że niy ma.
Kiedy idziemy na pasterkę na przykład na Podhalu, to górale są pięknie ubrani. Czują wtedy taką dumę z tego, do jakiego przynależą narodu. I czy na Śląsku jest tak samo? Czy też idziecie tak odświętnie ubrani?
Był czas, lata 50., 60., kiedy ludzie wstydzili się nosić, chodzić po chopsku, jak to się u nas mówi, I odchodziło się od ubierania w śląskie stroje. Natomiast dzisiaj jest faktycznie wielki powrót i ja z przyjemnością dałam sobie ten strój uszyć i w nim chodzę i jestem z niego dumna i mam nadzieję, że coraz więcej ludzi zacznie chodzić po śląsku ubranych.
A ja jestem bardzo ciekawa, jak wyglądają życzenia, które sobie Ślązacy składają. Bo wszędzie życzymy sobie zdrowia, szczęścia, pomyślności i miłości. To nas łączy. A co nas odróżnia?
No więc Ślōnzŏk na pewno bydzie życzył tego, co jest realne. Ślōnzŏki jako lud pracowity życzōm se, żeby te Dzieciōntko we tym nowym roku i żeby zdrowio, błogosławieństwa Bożego, a to chyba w całej Polsce. I teraz poszukuje się po leku takiego skłŏdaniŏ życzyń po ślōnsku. I na przykład w niykerych moich książkach sōm takie wzory tych życzeń śląskich i ludzie to przepisujōm bądź dzwonią i zastanawiają się, dlaczego jeszcze nie ma pocztówek. A ja myślę, po leku bydōm i takie pocztówki i na przykład idzie życzyć, żebyś był bez tyn cołki rok tak wyzgerny, wyzgerny znaczy taki żywotny, jak ten mały Pōnbōczek narodzony w Betlejce. To by były fajne życzenia dlŏ Ślōnzŏkōw czy ôd Ślōnzŏkōw.
W tych domach, w których tradycja kolędowania powoli zamiera, warto, żeby się odrodziła, bo nie ma chyba nic piękniejszego niż wspólne śpiewanie o tym, że się Chrystus narodził przy świątecznym stole. Posłuchajmy śląskiej kolędy.
Posłuchejcie, pastyrze, ôstŏwcie już swe lyrze i drabko stŏwejcie sie, szykujcie i szczewiki ôbujcie, za gwiŏzdkōm wyndrujcie.
Proszę Państwa, wielokrotnie w przeszłości przy wigilijnym stole zastanawialiśmy się i marzyliśmy, czy ten PRL się kiedyś skończy. No i skończył się.
Skończył się i marzenia się spełniły. Teraz możemy Państwu życzyć.
Tak, proszę Państwa, życzymy Państwu zdrowych, ciepłych, sympatycznych i nade wszystko wesołych świąt. Wszyscy teraz razem. Wesołych świąt!
Krótkie, treściwe i sensowne.
Kojarzy się to z szopką.
A, czyli święta zaczynają w listopadzie, stoją wszędzie choineczki, jingle bellsy.
To była też ciekawostka.
To co to jest? Prezent.
Wesołych świąt oczywiście.
Tele PRL. Dziś o 15:05.
Powiedz mi, kim jesteś?
I saw the stars at night, red wine and candles flicker, growing dimmer, prelude of love and you.
Black Red White. Meble wszystkich pokoleń.
Hektolitry krystalicznej wody. Nieprzebrane pokłady energii słonecznej. To dlatego z najmłodszych listków herbaty płynie energia i smak, które sprawiają, że Lipton budzi w tobie to, co najlepsze. Lipton. Inspiracja płynie z natury.
Teraz używam soli, tabletek, nabłyszczacza i dodatkowych proszków. Ale potrzebuję czegoś, co umyje naprawdę mocno zabrudzone naczynia.
Potrzebujesz nowego Somatu 5 z Soda Effect. Somat 5 z Soda Effect czyści jak szczotka nawet mocno zabrudzone naczynia, osiągając najlepszy efekt w porównaniu z innymi wiodącymi tabletkami do zmywarek.
Hej, teraz jest czyste i błyszczące.
To wszystko, czego potrzebujesz. Nowy Somat 5, aby uzyskać najlepszy efekt.
Jakość firmy Henkel.
Wyobraź sobie, że przez jeden dzień znowu jesteś dzieckiem. Sporo wyzwań, prawda? My znamy potrzeby dzieci. Dlatego stworzyliśmy Bebiko dla Juniora. Wyjątkowe mleko modyfikowane w płynie z odpowiednią kompozycją witamin i składników mineralnych, które zapewnia prawidłowy rozwój dziecka powyżej pierwszego roku życia. Bebiko dla Juniora. Na rosnące wymagania.
Czego życzymy sobie w święta?
Życzę moim rodzicom szczęścia i zdrowia i wszystkiego, co chcą. Siostrzyczki. Ja życzę Marysi dużo lalek, a ja życzę Wiktorowi na święta dużo zabawek. Mój tato chce dużo pieniążków, a moja mama nowe auto. Wesołych świąt! Hotex.
Nie radziłam sobie z bólami menstruacyjnymi. Dopiero koleżanka poleciła mi Ibuprom Max.
Coraz więcej Polaków uznaje Ibuprom Max za najlepsze rozwiązanie na uciążliwe bóle. Dlatego to właśnie Ibuprom Max w ostatnim roku zyskał najwięcej nowych użytkowników.
Teraz dostępne ekonomiczne opakowanie 24 tabletki.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ciepło z Husqvarną.
Trilac, lek niezbędny przy kuracji antybiotykowej, zdobywca nagrody zaufania konsumentów Złoty Otis. Trilac, lek niezbędny przy kuracji antybiotykowej, zdobywca nagrody zaufania konsumentów Złoty Otis.
Tylko teraz! Tylko w MediaMarkt! Wielkie wietrzenie magazynów przed inwentaryzacją! Oferty, jakich nie było! Wietrz łatwą zdobycz!
MediaMarkt nie dla idiotów.
Prezent w ofercie Twój Plan. Nokia 6020 z aparatem cyfrowym już od złotówki. Oraz darmowe rozmowy z wybranym numerem i SMS za 1 grosz. Zapraszamy do salonów Orange.
Bądź pierwszy. Zaraz po świętach, we wtorek, dzień szalonych cen. Co godzinę obłędne przeceny, aż do północy. Tak zaczynamy wielką zimową wyprzedaż w IKEA. Będziesz pierwszy, dostaniesz sofę.
Coś niepokojącego dzieje się w twoim gardle? Zajrzyjmy do środka. No tak, stan zapalny i boli, jakby w środku szalało stado dzikich bestii. Na szczęście w pogotowiu jest Cholinex. Cholinex ma potrójne działanie. Jednocześnie zwalcza ból, leczy stan zapalny, nawilża gardło. Miej Cholinex zawsze w pogotowiu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Niestety jest to spotkanie pożegnalne.
Z okazji rocznicy pontyfikatu papieża Polaka Telewizja Polska przygotowała trzeci album złotej kolekcji Jan Paweł II Bóg bogaty w miłosierdzie. Na płycie DVD i kasecie wideo odnajdą Państwo niezapomniane spotkania z papieżem podczas jego ostatniej pielgrzymki, a dodatkowo relacje z ingresu arcybiskupa Stanisława Dziwisza.
A na końcu cóż powiedzieć? Żal odjeżdżać.
Informacje pod warszawskim numerem telefonu 512 53 44.
Chciałabyś mieć znowu gęste i mocne włosy? Przedstawiamy nową linię Pantene Pro V Gęste i Mocne. Stworzoną dla milionów kobiet z cienkimi włosami. Amino Pro V Kompleks wnika we włosy, wzmacnia je od środka i sprawia, że wyglądają do 35% gęściej. Teraz twoje włosy znowu są gęste i mocne. Nowa linia Pantene Pro V Gęste i Mocne. Włosy tak mocne, że aż lśnią.
Aniołowie z wysokości gloria śpiewają, pastuszkowie od drzemania oczka wycierają. Tujlam, tujlam, tyrlyly, tyrlyly, tujlam.
Na Ligawce z serca pradawnej kurpiowskiej Puszczy Zielonej oznajmia się w adwencie nadejście świąt Bożego Narodzenia. Podczas świąt Bożego Narodzenia już na Ligawce w Kurpiach się nie gra. Przyjechał do nas pan Witold Kuczyński, nauczyciel. Jest z nami także pani Małgosia Kiereś, gospodyni domowa, etnograf i dyrektor Muzeum Beskidzkiego w Wiśle. Jak wyglądają święta na Kurpiach?
No, przede wszystkim wesele, przede wszystkim radość z Bożego Narodzenia, śpiewanie kolęd, życzenia, no i przede wszystkim to kolędnicy muszą zawitać do każdego domku.
Pójdźmy, bracia, w drogę się coraz, stąpsiem naprzód do tego dwora. I będziem śpiewać wszędzie o tak wesołej kolędzie. Hej, kolęda, kolęda.
Niech będzie Jezus Chrystus pochwalony.
Na wieki wieków. Amen.
Amen.
Pięknie was witamy.
Żebym ja za swo kolendę nie był wzgardzony. Czy zezwalata ten domek rozweselić?
Zezwalamy.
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 Chodź ta.
A nie pożałuję ochoty śpiewać Panu, stojąc przed wroty. Wykrzyknijcie, zielcy mali, żeby nam co prędzej dali. Hej, kolęda, kolęda.
Ja mōm tu, ôto poszumejcie.
No właśnie.
Strasznie moc, bo mocie piniōndza. To jest aż grosz na kolędę.
Carski jakiś.
Przyszliście tu kolędować z przeszumną gwiozdą, ale na Kurpiach mie by się zdało, że aj chodzili Herody.
O, Herody też chodzili. Herody chodzili, ale to z ziększą grupą taką i do jakichś takich ziększych domów, bo to jest z 10 albo 12 chłopaków, bo kobiety tutaj według tradycji nie kolędowali. No i dlatego właśnie różne tutaj dzieciska sobie stroje przygotowują, maski i ense różne rzeczy.
W Księstwie Łowickim bardzo ważne jest wróżenie. Przy okazji świąt Bożego Narodzenia kobiety wkładają pod poduszkę różne przedmioty i co wyciągną, to znaczy, co ich spotka. Czy <laughs> na Kurpiach też są takie wróżby?
No, u nas to, jak jest wieczerza wigilijna, to wkładają sianko pod ôbrus. No i wtedy panny wyciągają te źdźbła siana. Jeżeli wyciągną zielone, długie źdźbło, to takie si żywot będą miały. A jeżeli, nie daj Boże, wyciągną kręcone, a może żółte, pożółkłe te źdźbło, no to takie si życie będą. Albo też się wychodzi na dwór i tak kijem ô płot się uderza, taką farfackę się robi, gdzie echo się odbije, no to z tamtej strony będzie chłop.
Powiedziałam na początku o tym, że jesteście z serca pradawnej puszczy. Jest tam bardzo dużo starych, archaicznych obyczajów, które są tylko u was. Nie ma ich nigdzie w całej Polsce. Co to są za obyczaje?
Wyróżniają nas na przykład tańce, które nie powtarzają się w żadnym innym regionie. Jak na przykład Ôlander, Stara Baba, Fafur, Zuraś, Powolniak.
Cy tyż pieśni, których wykonanie, no, jest naszym takim wyróżnikiem. Na przykład jest taki szeptany przedtakt, jak takie charakterystyczne stęknięcie przed rozpoczęciem śpiewania, tak jakby śpiewak chciał zobaczyć, czy da rada z takiej wysokości zaśpiewać.
To jak to brzmi?
A bzicam kunia, bzicam.
Nie słyszałam tego stęknięcia.
A, te na początku.
Na samym początku, Pięknie.
tak.
Ja zawsze myślałam, że najbardziej roztańczeni i rozśpiewani są górale, a tu proszę, na Kurpiach tyle energii, tańca i śpiewu.
Mozeć kolendę dziś dostaniem, jek nōm nie dadzą, to ôdejdziem i będziemy rozgłasali, ze ci skąpcy nic nie dali. Hej, kolenda, kolenda.
I don't want you to wait for a long time, baby.
Nigdy nie wiesz, kiedy będziesz potrzebował świeżego oddechu. Dlatego gumę do żucia Winterfresh powinieneś mieć zawsze przy sobie. Guma do żucia Winterfresh. Mroźna świeżość oddechu na długi czas.
Cześć! O, w samą porę. Spróbuj, mam coś dobrego.
Dziękuję, nie mam ochoty. Znowu czuję ten ciężar w brzuchu.
Zaparcie też tak miałam. Próbowałaś? O, Activia. Wiesz, to dużo lepsze niż zwykły jogurt.
Badania wykazały, że 80% osób z nieregularną pracą jelit zauważyło poprawę już przed upływem 14 dni codziennego jedzenia Activii.
Ale smaczne. <laughs> Ładne rzeczy.
Activia. Reguluje i smakuje. Skuteczność potwierdzona naukowo.
Od 10 lat Biedronka pomaga Wam w świątecznych przygotowaniach.
Północ już była, gdy się zjawiła nad bliską doliną jasna łuna.
Którą zobaczywszy i zobaczywszy, krzyknął mocno Wojtek do Szymona. Szymonie kochany, znowu nie widział.
Przyjmijcie od nas świąteczne życzenia i przekażcie je tym, których kochacie.
Po ilu kostkach mama się uśmiechnie? Po jednej? Po dwóch? Po trzech?
Bogactwo i różnorodność smaków Alpengold zamienią każdą chwilę w uśmiech.
Teraz to już potrzeba czterech kostek.
Alpengold. Po ilu kostkach ty się uśmiechniesz?
Sponsorem programu jest Neonet, ogólnopolska sieć sklepów RTV AGD. Neonet. Zakupy za jeden uśmiech.
Wszyscy przeziębieni i ta pogoda.
Coś niewyraźnie dziś wyglądasz.
Bo czuję się niewyraźnie. Chyba coś mnie bierze.
Od razu weź Rutinoscorbin.
Kiedy coś cię bierze, Rutinoscorbin mobilizuje twój układ odpornościowy do obrony przed chorobą.
Babciu, co ty taka niewyraźna jesteś?
Powinnaś, mamo, wziąć Rutinoscorbin.
Rutinoscorbin w nowym, dużym opakowaniu. Oszczędzasz do 40%. Bierz, jak cię bierze. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Co śpiewamy w święta?
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie przywitać Pana. Wesołych świąt, Hontex.
Teraz w ofercie Orange dla firm multimedialny Samsung D600. Sprawdź, ile zaoszczędzi Twoja firma. Pierwszy abonament za 1 zł 22 grosze i do 2000 bezpłatnych minut. Zapraszamy do salonów Orange.
Co byś zrobiła, gdyby matka twojego chłopaka okazała się twoją psychoterapeutką, a ty powiedziałaś jej nawet o...
We kissed. No, no, no.
Ale serce nie sługa. Uma Thurman, Brian Greenberg, Meryl Streep w przezabawnej komedii
He's my son. Who?
Serce nie sługa. Uważaj, komu mówisz o swoich małych świństewkach. Serce nie sługa. Tylko w kinach.
Wesołych świąt życzy Jedynka, Polskie Radio.
Powiedz mi, kim jesteś.
Raz, dwa, trzy.
Tu jest trup!
Słucham?
Czy jest pan mężczyzną?
A nie, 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 nie!
Połącz absurd z bajką.
Mam księcia! Mu się zbroja w kolanach nie zgina.
Zapraw dowcipem.
Stój, kto idzie? Rolnik! Rolnik! Pewnie co większego. Rolnik sam w dolinie.
I więcej ani mrumru, bo zabawa jest gwarantowana w pierwszy dzień świąt o 21:00.
W święta Bożego Narodzenia wszyscy czujemy się trochę jak dzieci. Razem z nimi cieszymy się prezentami, śpiewamy kolędy. A w świątecznej szansie na sukces zimowe piosenki między innymi z dziecięcego śpiewnika zaśpiewają Michał Figurski, Andrzej Morozowski i Tomasz Sekielski, Marcin Prokop,